To witam serdecznie na pierwszej konferencji Radia Wyszków. Ja pozwolę sobie najpierw na odpowiedź na pytania, które zadał pan redaktor naczelny z Info Wyszków. Pytania doszły mailem. Nie odpowiadaliśmy wcześniej na te pytania, ponieważ postanowiliśmy zrobić to przy obecności wszystkich mediów, a nie tylko portalu Info Wyszków. Także jakie były od momentu powstania formy organizacji radia? Ja to przepraszam, że tak z kartki, ale pierwsze moje wystąpienie, że i trochę trema. Także była to działalność jednoosobowa, R W Radio Wyszków Marek Szeszko, co później wraz z dołączeniem Pauliny Michalik i Mar- Marka Stowskiego miało przerodzić się w spółkę partnerską. Spółka partnerska polega na tym, że jest wymagane tam, aby jeden z członków współwłaścicieli wykonywał wolny zawód. Taki zawód został, był wykonywany przez jednego członka tej, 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 tej spółki. Jednak to ustało na tym, na takim pułapie. Umowa była podpisana przez panią Paulinę, pana Marka. Było poświadczone notarialnie, lecz wtedy wszystko wyszło i Bogu dziękować, że to wtedy wyszło, że to nie poszło zgłoszone dalej.
Czyli oni podpisali tą umowę?
Tak, podpisali umowę, był akt notarialny sporządzony, tylko nie zgłoszone było do sądu i to będę dziękował Bogu, że tak się stało.
A pani Paulina twierdzi, że ona nie podpisywała żadnej umowy z panem.
E, mam pokazać. E, szkoda, że
Poproszę.
umowy były podpisywane, proszę pani. Umówmy się jeszcze tak, że po tym, po tym wszystkim poszukam tej umowy i pokażę do, do publicznego.
Dobrze.
Była podpisywana umowa z panią Pauliną, z panem Markiem i ze mną. Yy, drugie pytanie. Czy to prawda, że podejmowałeś w imieniu radia zobowiązania nie posiadających na to zgody ówczesnych współwłaścicieli? Chcę zaznaczyć, że każdy z współwłaścicieli dostał współwłaścicielstwo, można powiedzieć, ze względu na koleżeństwo, za przyjaźń. Nie było od nich, z ich strony żadnych wkładów pieniężnych, żadnych wkładów materialnych w to radio. Dostali to, bo uważałem, że to jest mój, mo, moi znajomi, moi przyjaciele i im się to należy, bo chciałem, żeby też kimś zostali. Jednak okazało się później, w późniejszym terminie, że Błąd, mój błąd był taki, że przyjmować do radia osoby znajome i przyjaciół. Także później to wszystko wyszło, jak radio wystartowało piętnastego grudnia, później y, do, były zakres obowiązków i później jak coś źle powiedziałem, czy coś nie tak, nie tak, czy coś, czy coś powinno wy-, wyglądać inaczej, jak wyglądało, zaczęły, zaczęli się obrażać, za-, zaczęły się różne przykrości. No i tak, tak, tak to jest, że, że jak się zatrudnia znajomych i przyjaciół. Od tej, od tej pory mm, rekrutacją zajmuje się dział księgowości, to jest pan Andrzej i pani Mira. Pomagają mi. To nie jest ich zakres obowiązków, lecz oni mają większe doświadczenie w tym, w tym, w tym temacie i pomagają mi segregować ludzi, czy tam jakieś C V, jak dojdzie. No to wszystko zajmują się moi księgowi. Pani Mira pracowała w wytwórni muzycznej, także pracowała trochę w mediach, także też ma pojęcie o tym, o tym temacie. Czy to prawda, że argumentem do zwolnienia osób był brak ich wykształcenia i doświadczenia w zakresie prowadzenia radia? Na jakiej podstawie były one zatrudniane? Także już powiedziałem, były zatrudniane wszystkie na początku osoby ze względu, że są moimi znajomymi i tu doświadczenia nie były podbrane pod uwagę, tylko chęć pomocy, żeby, żebyśmy coś zrobili wspólnie. I nie były to argumentem do, do zwolnienia osób. Argumentem do zwolnienia osób były takie, że mogę przykład, podać jeden przykład. Yy, słucha radia nasz największy sponsor yy, A G Trans, no a jeden z współwłaścicieli, powiem, no, współwłaścicieli wchodzi na antenę i mówi tu, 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 tu majtki z drutu. To było powodem wywalenia jednego współwłaściciela, a drugie, a, a jeżeli chodzi do pozostałych ludzi, to były też źle sformułowane umowy, umowy, z, które były pisane przez pewną osobę, już tu nie będę po-, pokazywał jako, bez porozumienia z działem księgowości, bez porozumienia z kimkolwiek. Po prostu dałem wolną rękę do tych umów i tak były napisane. Ja tylko podawałem kwotę, na jakie były umowy, lecz umowa nie zawierała od jakiego, na jaki okres obowiązuje. To jest pierwsze podstawowe. Informacja, umowa nie, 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 nie zawierała gdzie wynagrodzenie, czy to wynagrodzenie na przelew, czy to wynagrodzenie do ręki. Umowa nie zawierała, czy to ta kwota jest wynagrodzeniem brutto, czy wynagrodzeniem netto. Jak księgowość dostała takie umowy, no to powiedziała, że te umowy w ogóle są nieważne, bo one nie nadają się do tego, aby zgłosić je do U, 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 Urzędu Skarbowego czy do zusu. Yy,
Ale kto tę umowę podpisywał? Pan?
nie, ja umów nie podpisywałem. Kto je, kto je tworzył, to tworzyła jedna współwłaścicielek.
No ale to chyba z pracownikiem to kto podpisuje umowę?
Mm, ja podpisywałem.
No właśnie.
Lecz ja nie patrzyłem, jak jest sformułowana umowa. Ja ufałem tym ludziom, którzy, który miał tę umowę sporządzić.
Uważałem, że jak to jest jedna z współwłaścicielki czy współwłaściciel, to on, on dobrze to zrobi. Yy, Ja do piętnastego grudnia przebywałem tutaj, nie, nie nocowałem w domu, wszystko robiłem, yy, załatwiałem yy, sprawy z ZAiKS-em, załatwiałem sprawy z urzędami, różne zgody. Także myślałem, że jak ktoś dostanie taką fuchę zrobienia tych umów, to zrobi je dobrze. I później trochę czasu y, mi zajęło wyprostowanie tego wszystkiego, ponapisywać no, no, dobre, no, nowe umowy. No i tak jest, że już jest ten temat ogarnięty z działem księgowości, osoby są pozgłaszane do, do ZUS-ów i wszystko jest na dobrej drodze, aby dalej już było wszystko dobrze. Kolejne pytanie to yy, na jakiej podstawie podawaliście do publicznego, yy, publicznej wiadomości fakt, że od piętnastego stycznia będziecie nadawali swój program na częstotliwości sto pięć i dwa na falach U K F? Mm. Na podstawie takiej, iż wniosek został złożony, opłaty wniesione, zakupione wszelkie oprzyrządowanie do nadawania na falach naziemnych, nie dopuszczałem do siebie myśli, że ktoś mógł te wnioski wypełnić niestarannie. Także kolejna osoba, która miała się zająć wypisaniem wniosku, to napisała tak te wnioski, że zostały odrzucone.
A kto składał te wnioski?
Yy, nie będę podawał yy, do publicznej informacji, kto składał te wnioski.
No to jest ważna informacja.
Jeden z, yy, można powiedzieć w nawiasie, yy, współwłaścicieli czy z właścicieli. Jak to?
A kiedy te wnioski zostały złożone i gdzie?
Do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
A kiedy?
Na przełomie października, listopada.
Kluczowa w tym wszystkim jest osoba wnioskodawcy.
Yy, tak, ale podpis był mój.
No jak to? Kto inny składa, kto inny podpisuje?
Nie, kto inny pisał, a ja, in, a ja tylko podpisywałem. I...
No dobrze, to znaczy, że złożyłeś wniosek jako Marek Szeszko.
Tak.
Rozumiem.
Ale nie ja ten wniosek wypełniałem.
Mhm. A wniosek był odpowiedzią na ogłoszenie w Dzienniku Ustaw, yy, bo zawsze musi być na odpowiedź na, yy, na Dziennik Ustaw. Yy, ja szukałem po dziennikach ustaw yy, właśnie w październiku i w listopadzie, nie znalazłem ani jednego ogłoszenia Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Yy. Mm, proszę pana, y, mieliśmy informację, że wniosek został o, y, y, nie, nie rozpatrzony nawet z powodu błędów w jego wypełnieniu.
Mm, No ale wniosek wypełnia się na podstawie y, tegoż właśnie ogłoszenia, y, które zamieszcza się w Dzienniku Ustaw. Kiedy było w takim razie to ogłoszenie w Dzienniku Ustaw?
To ja mogę się dowiedzieć y, o, odnośnie tej, te, tego zagadnienia y, ten i zrobimy następną konferencję, w której powiemy dokładnie, kiedy to było, bo ja nie mam tu takich informacji.
Panie Marku, to ja w takim razie chciałam pana zapytać, na jakiej podstawie pan y, przystępuje do takiego przedsięwzięcia?
Mhm. E, mhm.
To znaczy chodzi mi o pana, czy pan się w ogóle orientował wcześniej, jak to wygląda? No bo to trochę wygląda tak, jakby...
I, nie, proszę pani, to jest może tak, że
No nie bardzo pan był zorientowany. No bo...
myślałem, że pewne sprawy da się szybciej załatwić, da się y, z tymi ludźmi współpracować.
Ale ja nie mówię teraz o ludziach, ja mówię o pana świadomości, za co się pan bierze.
Mhm.
Bo jeżeli pan, kontynuując, kontynuując temat, chodzi mi chociażby o, o tę falę U K F, no bo kontynuując ten temat, no to no, wystąpił pan z wnioskiem, chociaż ten wniosek tak naprawdę, no nie było żadnego naboru na te wnioski, no to ja nie wiem, czy pan był w ogóle zorientowany, w jaki sposób y, ubiega się o koncesję.
E, świadomość miałem, tylko myślałem... Mhm. Y, y, wtedy nie. Teraz y, mogę tutaj chyba y, ten ktoś się nie obrazi. Mm, pozyskaliśmy y, nową osobę. To jest y, Jerzy Andrzej Byk. To jest były wiceprezes y, Telewizji Polskiej programu drugiego. To jest y, człowiek, który ma swoje, swoje studio nagrań, y, jazzman, który nam pomoże w ogarnięciu tych tematów.
Ale ja nie pytam, co pan co teraz będzie, tylko moje pytanie dotyczyło tego, jak państwo zaczynaliście.
Ale to, co każdy popełnił błędy, ja też popełniłem błędy, pewne osoby popełniły błędy.
Ale ja nie mówię, że nie, tylko po prostu...
Nie, nie zdawałem sobie sprawy, ale teraz już jestem mądrzejszy o pewne doświadczenie i teraz powinno to wszystko być dobrze.
Mhm.
Takie nasze założenia, może wybiegając z tego, że chcemy do końca tego tygodnia, do piątku, mm, ogarnąć wszystko, jeżeli chodzi o całą y, ramówkę i ruszyć z ramówką nawet w internecie, bo jeżeli będziemy dobre programy robić w internecie, to tym bardziej w późniejszym czasie na, na F M. Także tyle. Mamy nowe osoby, które będą, y, będą y, tworzyły y, swoje autorskie audycje. Może od tych osób jeszcze nie będę wy, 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 wymieniał, bo nie mają jeszcze umów. Y, I może kolejne pytanie. Dlaczego zostały usunięte wpisy z dotychczasowych profili radia na Facebooku? Chodzi o domeny Radio R W i R W Radio. To ja mam tu takie mm, do pana Marka. Mm, jak pan się zajmuje Facebookiem i to, co się na nim dzieje, uważam y, jako jedno z problemów radia, że pan uważa jako to jeden problem radia, że te zostały usunięte, no to nie mam o czym rozmawiać, bo uważamy, że dziesięć profilów na Facebooku nie ogarnęły, nie, nie ogarnęłaby dwie, trzy osoby, żeby ten... Jest jeden R W Wyszków, na którym jest wszystko wpisane, wcześniej było więcej, ale były problemy, że ludzie ciągle siedzieli i musieli wkładać a to w jeden profil, a to w drugi, a to w trzeci, a to w czwarty. Także dlatego zostało wszystko ukrócone do jednego, jest strona, jest profil jeden na Facebooku i no i żeby to miało ręce i nogi.
Skąd wzięła się podawana przez radio kwota siedemdziesiąt pięć tysięcy z tytułu wykupienia koncesji? To nie do końca było wykupienie koncesji, ale już odpowiadam. Kwota ta wzięła się z wyliczeń na podstawie rozporządzenia Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Sama licencja to koszt około osiemnastu do dwudziestu tysięcy złotych, ale do, doliczyliśmy resztę opłat licencyjnych i, i inne, które konieczne są do y, rozpowszechniania programu radiowego drogą naziemną. siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych to, to kwota potrzebna na start, jeżeli chodzi też, za, był zakup sprzętu, żeby można było w ten sposób mm, rozpowszechniać sygnał. Później to jest tylko opłata okresowa dwadzieścia jeden tysięcy rocznie.
No nie, no tam było dokładnie sprecyzowane, że jest to kwota potrzebna na wykup licencji, na wykup koncesji dokładnie.
To może z naszej strony y, był y, błędy w konstruowaniu tego, co było w newsie napisanym, ale tak jak mówię, no jeżeli na pewno ktoś to pisał i miał na myśli, że to chodziło całość ruszenia, że jest potrzeba taka i taka kwota. Bo sama koncesja rocznie to jest później dwadzieścia jeden tysięcy złotych, a przy czym jednorazowa teraz mm, to koszt osiemnaście dwadzieścia tysięcy.
Mhm.
A skąd pan ma takie dane?
Mm, to jest rozporządzenie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, można to wyliczyć, każdy ma dostęp do takiego rozporządzenia i tam można sobie wyliczyć na podstawie.
No właśnie ja mam przed sobą taką kartkę.
Mhm.
Na ile tysięcy mieszkańców byłby ten program naziemny?
Mm, podejrzewam, że na czterdzieści tysięcy mieszkańców.
Czyli jaki to jest zasięg? Ile kilometrów?
Mm, nie do mnie te pytania.
A dlaczego nie do pana?
No bo ja nie jestem technikiem od tych, od tych spraw.
Mhm. No ale składając wniosek do Krajowej Rady i zakładając, że będzie to na przykład dwadzieścia tysięcy do tyś-,
Ja nie pisałem wniosków do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
No ale pan się pod nim podpisał.
dwadzieścia tysięcy złotych.
Tak, ale ufałem tym ludziom, którzy to pisali, że...
No ale pan się pod nim podpisał.
Mhm. No przy...
To właśnie takie błędy popełniałem i, i za te, te błędy przyznaję się do tych błędów, ale było, minęło, trzeba iść dalej, no ale pozwólcie nam coś robić, a nie tylko naskakiwać, bo,
Znaczy trzeba, trzeba by iść dalej.
Ale nikt na pana nie naskakuje.
bo coś się nie udało.
Nikt, nikt nie naskakuje, natomiast ja mam przed sobą wzór, który...
Chwileczkę, wie pan. Pan organizuje konferencję.
Y, ja z-, pozwoliłem sobie zadzwonić do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w piątek.
Mhm.
Rozmawiałem y, z osobami, y, z, które zajmują się przyznawaniem licencji. Oni państwa licencji w ogóle nigdy w życiu nie rozpatrywali, bo jej nigdy nie dostali. Po drugie, y, kwota y, licencji. E, przy założeniu, że jest to pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, to ta kwota licencji wychodzi sto sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziesięć złotych.
Mhm. Rocznie.
E, to jest kwota przyznania licencji. Licencję, jak o-, na pewno pan wie, przyznaje się na dziesięć lat. E, w związku z tym ja rozumiem, że pan sobie to wszystko przygotował i przeliczył. Dziwiłem się tej kwocie siedemdziesięciu pięciu tysięcy z-, y, złotych, bo to by wychodziło, że to będzie radio dla Rybienka, y, bo to mniej więcej dla pięciu tysięcy, y, mieszkańców byłoby.
Nie, ja tego nie przeliczę. Znaczy tak jak...
Y, Stąd moje pytanie, bo zupełnie nie rozumiem rozbieżności między pana kwotami, a kwotami, które podano mi w Krajowej Radzie, Radzie Radiofonii i Telewizji.
Tak miałem obliczone, tak mam napisane, tak, tak przekazuję, tak?
Jasne.
Yy, yy, czy to prawda, że na początku radio, w radiu pracowało osiem osób, ile pracuje obecnie? Yy, nieprawda. Dużo więcej osób pracowało. Tylko jako pracę my mieliśmy do piętnastego grudnia. Nie mieliśmy pomieszczeń, praca była bardziej mobilna. Było latanie po urzędach. Ludzie byli poroz, porozpowszechniani, gdzie, gdzie tylko mogli, pracowali w zacisznym, w kącie, zaci, yy, zacisz, w kącie swoim w domu. Było obliczyć, ile osób, ile osób pracowało yy, w danym momencie. Ja mogę powiedzieć, ile teraz osób pracuje. Stacjonarnie tutaj od poniedziałku do soboty jest dziewięć osób i te osoby mają umowę o pracę i umowę zlecenia. Mm. A w ogóle y, współpraca luźniejsza to jest z dwudziestoma dwoma osobami. Razem dwadzieścia dwie os-, dwadzieścia dwie osoby, czyli dziewięć osób, odejmujemy dwadzieścia dwa, zostaje nam y, osoby, które prowadzą audycję, y, to są prezenterzy, y, księgowość, y, to są osoby, pani, pan Jerzy Andrzej Byk, który y, od niedawna y, pomaga nam ogarnąć pewne sprawy. To są, to są takie y, ludzie, y, partnerzy bardzo bliscy, tak jak Daniel Srokowski, który, który pomógł nam y, tutaj w, w rozwiązaniu mm, spraw y, telekomunikacyjnych i żeby jakoś to fajnie wyglądało. Także w radiu pracuje dwadzieścia dwie osoby. Mm. Jakie zobowiązania finansowe posiada obecnie radio?
To nie jest...
To ja powiem tak, jeżeli Infowyszków poda mi, jakie zobowiązania po, posiada, to i my udzielimy takich informacji, to jest biznes i takich informacji nie powinno się zdradzać.
Infowyszków nie posiada żadnych zobowiązań finansowych.
Ja mam tak napisane, miałem tak przekazać.
A kto panu tą kartkę napisał? <laughs> Przepraszam.
Może bez komentarza. No i dobra, to są wszystkie pytania, które dostałem od Państwa z Infowyszków. Może teraz jakieś pytania od Państwa jeszcze.
Jeszcze chciałem zapytać o te osoby współpracujące. Rozumiem, że wszystkie te, które wymieniacie na stronę, na stronie internetowej, to są wasi współpracownicy.
Mhm. Tak. Tylko niektórzy są luźniejsi, a niektórzy mają umowę, a niektórzy pracują na umowach partnerskich.
Rozumiem.
Ja chciałam zapytać, że skoro pan, e, pani Paulina Michalik i ten drugi pan, e, mógłby mi pan przypomnieć nazwisko, pan ma, e, e, podpisali z panem umowę, to czy ta umowa została rozwiązana?
Mhm. Pan Marek. E, tak.
Ja rozumiem, że pan nam może to pokazać, tak?
Tak, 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 tak. Tylko nie wiem, czy dzisiaj, czy to nie ma u księgowych tych, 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 ale postaram się poszukać i pokazać.
I jeszcze mam pytanie. Wspomniał pan o, o tym, że do, do jakiejś niefortunnej sytuacji doszło podczas nagrania. Dotyczyła ona jednego z waszych sponsorów.
Tak.
Mm, y,
To było w biurze księgowości, księgowa rozliczała P I T, tam siedział ten, ten sponsor i wtedy na antenie, nie przy obecności mojej.
ale ja rozumiem, chciałam, mhm, ja chciałam zapytać, państwo macie sponsorów? Czy to są y, państwa o,
Tak, mamy szesnastu sponsorów ścisłych, którzy powiedzieli mimo wszystko, żeby nawet nie wiadomo jaka nagonka była na was, to i tak będziemy z wami, bo to są sponsorzy stali, to są sponsorzy znajomi i oni wiedzą swoje zdanie i...
A dlaczego, Marku, traktujesz to jako nagonkę?
Nie, nagonkę.
No, określiłeś to tak przed chwilą.
Yy, nagonka?
Mhm.
Nie pozwalacie się skupić nam, tylko komentarze i typu komentarze, a ja chciałem jeszcze powiedzieć jedna kwestia. Typu komentarze, że y, mam jakieś lewe zaświadczenia, czy, czy nie jestem, y, czy tam było, że, że oszukuję, że zdrowie. Chciałem pokazać to tylko. Stopień znaczny, pierwsza grupa inwalidzka. Żeby nie było tak, że y, ktoś mi zarzuca, że posługuje się y, lewymi zaświadczeniami i tym podobne.
Ale nikt ci tego nie zarzuca.
Zarzuca na pana portalu w komentarzach.
No jeśli uważasz, że te komentarze są kłamliwe, to są odpowiednie drogi prawne, które mogą dochodzić do autora.
Tak, i właśnie pan Andrzej Tworzydło od jutra y, będzie składał do sądu wnioski w sprawie tego, co zostało napisane w tym artykule, bo to jest nieprawda, to jest krzywdzące, no i na to są kroki prawne.
A jeśli mógłbyś się, masz teraz do tego szansę, jeśli mógłbyś się odnieść, co tam twoim zdaniem jest nieprawdą i co was szkaluje.
Nie widzę tego tekstu, ale mm, na pewno nieprawdą jest to, że mm, traktowałem ludzi y, jakoś ozięble, czy, czy krzyczałem na nich, czy coś. Zgadza się. Jeżeli człowiek, który wchodzi na antenę i mówi takie ten, no to trzeba na niego nakrzyczeć, bo tak nie może być. Że w radiu
Ale takiej, tre-, takiej, przepraszam cię bardzo, takiej treści w artykule w Infowyszków nie było.
Nie, ale, ale było, było, było coś takiego, że ym, traktuje osoby, y, można powiedzieć, krzyki, y, różne, różne pretensje. Jeżeli każdy by robił tak jak z tej ekipy, która teraz jest, robi wszystko jak do niej należy, naprawdę ja jestem człowiekiem, który od lat y, wolontariuszem, od lat, który chce pomagać ludziom. Y, nawet jak radio nie ruszyło, y, pomogliśmy y, Powiatowemu Centrum Pomocy Rodzinie skonstruować y, sto paczek.
Staramy się jako radio pomagać wszystkim, wszystkim, którzy na taką pomoc zasługują i którzy takiej pomocy potrzebują. I naprawdę nie jestem złym człowiekiem, tak jak opisało mnie Info Wyszków.
To jest twoja ocena. Czy jeszcze coś masz do dodania?
Nie, nie.
Jeszcze chciałabym kontynuować temat sponsorów. Czy pan, y, y, czy ci sponsorzy y, y, udzielali panu wsparcia na y, zebranie środków na uzyskanie tej koncesji?
Nie, sponsorzy udzielali yy, w ogóle wsparcia na, yy, na, na start, yy, czyli dawali jakąś kwotę pieniężną na to, żeby było na sprzęt, na, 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 na pozostałe opłaty. To nie było zaznaczone, że na koncesję. To są umowy partnerskie, nadano kwotę, w zamian na przykład reklama na sześć, sześć miesięcy na wyłączność, tak?
Czyli to są ogłoszeniodawcy, tak?
Można powiedzieć o, o, o ogłoszeniodawcy, lecz niektórzy są ogłoszeniodawcy, a swoją drogą sponsorzy.
Reklamodawcy. Mhm. Maciek?
Tak, to ja jeszcze chciałem zadać pytanie o tą y, częstotliwość y, naziemną. Ta częstotliwość naziemna y, teraz w jakim czasie ewentualnie może się pojawić?
I tu mam takie zastrzeżenie, żeby nie mówić cokolwiek, żadnych, żeby nie było żadnych deklaracji z mojej strony. Po prostu chcemy wejść od, od przyszłego piątku z ramówką na internecie. Jeżeli będziemy robić dobre programy na internecie, będziemy dobre robić później programy. Także nie chcę mówić, może być to dwa miesiące, może być to jeden miesiąc. Nie chcę dawać deklaracji teraz.
Mhm, mhm, mhm.
Już mądrzejszy jestem po tym, co przeszłem.
Dobrze, a y, to, to cofnijmy się do tej, do tej nieudanej y, próby.
Mhm.
E, ponieważ ja mam przed sobą wszystkie wolne częstotliwości, jakie są, e, jakie były od października zeszłego roku.
Proszę pana, na...
I to są wolne częstotliwości w Legnicy, Trzebnicy, Skawinie, Brzegu, Żyrardowie, Jaśle, Mielcu, Sanoku, Helu, Jarocinie i Stargardzie Szczecińskim. Na którą z nich ubiegaliście się?
E, proszę pana, e, za tydzień zrobię konferencję prasową. E, będzie tu obecny człowiek, który się zajmował e, konsultacją wypełniania wniosków, także będzie mógł panu odpowiedzieć na...
Ale wniosek we wniosku, który pan podpisał, musiała być...
A ja nie czytałem tego wniosku.
Jak to pan nie czytał? Pan podpisał wniosek i go nie czytał?
Tak, właśnie to były moje błędy, które robiłem.
Nie.
Podpisywałem wszystko, bo ufałem ludziom. Ufałem znajomym, przyjaciół, bo to nie było obca osoba dla mnie. To były przyjaciele.
To wie pan, gdyby ktoś u mnie w firmie coś takiego zrobił, to oprócz tego, żeby nie pracował, to jeszcze siedzielibyśmy już w sądzie. Natomiast y, pan po prostu przechodzi y, nad tym do porządku dziennego i mówi, że za dwa miesiące spróbujemy następny raz.
Znaczy nie przechodzę do... Bo pan mnie się pyta, e, Kiedy teraz? To ja mówię, może być to za dwa miesiące, może być to za miesiąc, może być, być to za rok. Ja po prostu, to moim założeniem jest teraz zrobić dobre programy, ruszyć z pełną ramówką, z pełną ramówką w internecie. W telefonach komórkowych.
Czy ja oczywiście, oczywiście bardzo panu życzę, żeby ta ramówka wreszcie się y, zaczęła pojawiać w stu procentach y, z tym, co, co jest na stronie internetowej.
Mhm.
Natomiast y, mnie, prawdę mówiąc, interesuje zupełnie co innego. Mnie interesuje nadawanie y, w, w, w normalnym, w normalny sposób y, na F M, a nie w internecie.
Ja wiem, co pana interesuje. Tak. Ale...
Stąd są moje pytania, bo skoro y, pierwsze informacje, które przeczytałem, które były no, bardzo ciekawe, że na częstotliwości sto pięć i dwa ruszycie y, od piętnastego stycznia, y, ja się oczywiście w ogóle wcale na tym nie znam.
Proszę pana.
Natomiast y, pomiędzy częstotliwościami y, sto cztery i dziewięć, która jest Polskim Radiem programem drugim, a częstotliwością sto pięć i cztery, y, która jest częstotliwością y, Radia Z, e, nikt panu nie da częstotliwości sto pięć i dwa w Wyszkowie. To jest oczywiste. Natomiast drugie moje, drugie moje spostrzeżenie, oczywiście, tak jak mówię, w ogóle się na tym nie znam, jest takie, że ostatnia koncesja na wolną częstotliwość dla Wyszkowa była w dwa tysiące szóstym roku i w dwa tysiące szóstym roku kupiło ją Radio Maryja. Od tego czasu nie było wolnej częstotliwości dla Wyszkowa, dlatego informacja o tym, że będzie radio F M w Wyszkowie, bardzo mnie ucieszyła i zaskoczyła. Ale jak widzę, no niestety daleka droga jeszcze jest do tego.
Powiem tak, e, takie rzeczy ja też wiem od dwóch tygodni, które pan teraz mi powiedział, bo mamy człowieka, który siedzi w tym, który ma...
Czyli wcześniej pan po prostu został wprowadzony przez kogoś w błąd, tak?
Zaufa... Tak, zaufałem tym ludziom, którym zaufałem, którzy mieli to mi pokierować, mieli napisać ten wniosek, pomóc mi w ogarnięciu tego tematu.
No ale to, to ja równie dobrze mogę przyjść do pana i powiedzieć, że ja napiszę panu wniosek na telewizję satelitarną w Maroku.
Teraz jeżeli pan teraz jeżeli pan
Yy, I to jest yy, dokładnie tak, tak samo możemy to zrobić.
teraz jeżeli pan przyjdzie, to to, to nie za, już tak nie, by nie było.
Pan nie zaufa już ci.
Ale jeżeli pan by przyszedł y, w grudniu, myślę, że zaufałbym panu.
No ale wiesz, że takim postępowaniem całe odium tej sytuacji spada niestety na ciebie. Nie możesz się tłumaczyć z tego, że komuś zaufałeś, że to jest, że to są dalej enigmatyczne osoby, które gdzieś funkcjonują w wirtualnym świecie.
Wiem, zdaję sobie to, zdaję sobie to sprawę, tylko to jest... Tak, tak, tylko to jest jedna sprawa. Zaufanie i, i popełnienie błędu przeze mnie, dobra, popełniłem, ale druga sprawa to jest obelgi, jakie są na mój temat. Bo to jest dwie różne sprawy. Popełniłem błąd, przyznaję się do tego błędu, nie powinienem robić tak, jak robiłem, że zatrudniałem znajomych, bo znajomy, przyjaciel, nikt tego nie weryfikował, nikt mi wtedy nie pomagał przy, przy, przy zatrudnianiu tych osób i przy wyłapywaniu, że ta osoba coś kręci, że ta osoba nie sprawdzi się w tym. Nie było takiej osoby. Dopiero od niedawna mam państwo z księgowości, yy, którzy, którzy pomagają mi w tym. I myślę, żebym Ja dopiero zaczynam. Także nie mogłem przewidzieć, że wtedy to tak, tak się ułoży. Ale teraz już wiem, że zrobiłem źle, ale to, co ludzie piszą, no mimo wszystko moich błędów nie powinno by, by być tak, że człowiek, który popełnia błędy, jest zbesztany z, z botem. Bo na internecie łatwo napisać, na internecie nie czujemy się winni, no ale żeby się te osoby nie zdziwiły.